Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Michał Bańka. Po serii ostatnich i nieprawdziwych informacji szykanujących środowisko gier fabularnych postanowiłem wziąć je w swoją obronę. Razem z grupą społecznie zaangażowanych graczy podjęliśmy decyzję o powołaniu partii politycznej R P G, czyli Rzeczpospolita Polskich Graczy. Będziemy walczyć o niższy V A T na gry fabularne, planszowe i komputerowe, równouprawnienie dla kobiet w grach, obowiązkowe zajęcia z gier fabularnych w szkołach oraz przede wszystkim podręcznik R P G w każdym domu, czyli dofinansowania do gier fabularnych. Śledźcie mój kanał, gdyż najnowsza seria odcinków będzie rozwinięciem przedstawionych teraz postulatów. Liczymy na wasze poparcie w najbliższych wyborach. Oglądajcie Baniak Baniaka, głosujcie w wyborach, ale głosujcie z głową.